Cześć! Chcielibyśmy pokazać Wam, jak w naszej szkole wygląda technikum handlowe.
Na tym profilu oprócz przedmiotów ogólnokształcących realizujemy przedmioty zawodowe, na których uczymy się obsługi klientów, stosowania różnych dokumentów, sporządzania ich oraz obsługi programów komputerowych,
A ponadto jesteśmy w trakcie wdrażania innowacji związanej z działalnością sklepiku, firma spółdzielni uczniowskiej o nazwie Smaczek,
w której będziemy uczyć się przedsiębiorczości,
samodzielnego podejmowania decyzji i kreatywności,
mądrego i racjonalnego inwestowania,
a przede wszystkim strategicznego myślenia o naszej przyszłości.
Jeśli chcesz nauczyć się prowadzić własną firmę, zapraszamy do technikum handlowego.
A teraz zapraszam Was na krótkie wywiady.
Zapraszamy!
Like, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back. And we'll say, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back into the car.
Cześć, mam do Ciebie pytanie.
Siema, jakie?
Z której jesteś klasy i szkoły?
E, jestem z Rutek, ogólnie jestem na trzecim roku technikum handlowego.
Co chciałbyś przekazać ósmoklasistom zastanawiającym się nad wyborem naszego kierunku?
A bardzo polecam ogólnie technikum, nauczyciele są spoko, potrafią wytłumaczyć ci zawód i tak dalej. A ogólnie zawód jako taki handlowka przyda ci się w życiu, bo nie dasz się oszukać niektórym na trefne jakieś interesy, wyjaśnić ci potrzeby, finanse i tak dalej. Jak będziesz chciał założyć swoją własną działalność, to będziesz mieć dobry start.
Okej, bardzo Ci dziękuję.
Hejka, mogę wam zająć chwilę?
Nie ma problemu.
Co nakłoniło was do wybrania tego kierunku?
E, interesował mnie zawód handlowca i był rozszerzony angielski, który bardzo interesował.
Oprócz matury mam, e, mam zrobiony zawód, no i będzie później znaleźć prościej pracę i w ogóle.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Dziękuję.
Hejka, mogę zająć chwilę?
Jasne.
Jakie są Twoje wrażenia po pierwszym roku nauki?
Jestem bardzo zadowolona ze swojego wyboru i drugi raz podjęłabym ten sam.
Czy Ci się podoba w tej szkole?
Jasne.
Dzięki wielkie. Hej, jak wspominacie lata spędzone w tej szkole?
Cześć. Jak wspominamy lata spędzone w tej szkole? To były naprawdę fajne cztery lata. Jedna, jedna z lepszych części mojego życia i tak naprawdę nie żałuję swojego wyboru.
A co dała wam ta szkoła?
No tak naprawdę dała nam duże doświadczenie. Nauczyliśmy się, jak prowadzić działalność handlową, jak sobie radzić ze wszystkim w sumie związanym z handlem. No i tak naprawdę mamy zaliczone egzaminy, tak, na profil technika handlowca.
Dobra.
To dziękuję wam bardzo.
Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back. Oh no, say, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back. Yeah.